Technologia Virtual Reality, albo po polsku Virtual Reality. I to urządzenie, tym razem od Samsunga, czyli Samsung V R. Powiem szczerze, nie widziałem jeszcze nikogo, kto po założeniu tych gogli nie byłby maksymalnie zaskoczony, albo kogoś, kto byłby nimi znudzony po dłuższym użytkowaniu. To już nie jest zabawka. Obraz jest dosyć ostry i bardzo dobrej jakości. Tym bardziej, że gogle współpracują tylko z komórkami, które mają rozdzielczość Q H D, czyli najnowsze komórki Samsunga serii S sześć, S siedem, Note pięć i Note cztery. Gogle wykonane są bardzo solidnie, z dobrej jakości plastiku. Miejsce, które dotyka twarzy, możemy bez problemu zdjąć i wyprać. Do zestawu dołączony jest jeden pasek dookoła głowy poziomy i drugi, który przechodzi nad głową. Jako że nie mamy bezpośredniego dostępu do ekranu smartfona, czyli do sterowania, to gogle wyposażone są w kilka fizycznych przycisków. Przycisk powrót, panel dotykowy, którym możemy potwierdzić decyzję lub przewijać tekst góra-dół, prawo-lewo, przyciski głośności i regulacja ostrości, czyli odległości smartfona od soczewek. Gogle same w sobie potrzebują źródła zasilania i czerpią je ze smartfona, który jest podłączony do gogli przez port U S B. Można gogle również podłączyć bezpośrednio pod zasilanie, ale kabel zwisający z gogli jest zdecydowanie niepolecany i bardzo mocno psuje zabawę. W gogle wbudowany jest również głośnik, ale jest na tyle miejsca, że do portu mini jack bez problemu podepniemy większość standardowych słuchawek. Niestety, nie jest to gadżet imprezowy. Gogle bardzo mocno odcinają nas od towarzystwa i będziemy raczej imprezowym zombie, chyba że takim jesteś na co dzień, to nic to w twoim życiu nie zmieni. Można ten obraz przekazać na telewizor, pokażemy wam to w kolejnych odcinkach, a tymczasem, żeby zobaczyć chociaż namiastkę tego, wpisz w internecie hasło trzysta sześćdziesiąt movie i sam na ekranie swojego smartfona, o ile masz żyroskop, będziesz mógł się przekonać, jak to jest naprawdę. Gogle Samsunga powstały przy współpracy z firmą Oculus i tak jest, to jest ta firma, której projekt został tak ochoczo wsparty w serwisie Kickstarter, ale o tym mówiłem wam już w innym odcinku. Automatycznie po włożeniu telefonu w gogle zainstaluje się aplikacja Oculus. Po założeniu gogli jesteśmy w dużym pomieszczeniu, gdzie jest biblioteka naszych aplikacji, sklep i przykładowe aplikacje. Większość z nich nie ma opcji demo, a to trochę słabe, bo niestety średni koszt takiej aplikacji to jakieś cztery dolary. Ale teraz ciekawostka! Virtual Boy, pierwsza technologia na rynku od koncernu Nintendo, która miała tworzyć zjawisko wirtualnej rzeczywistości. Niestety okazała się wielką klapą finansową i nigdy nie trafiła na rynki europejskie. Obraz w niej wyświetlany był tylko w kolorze czerwonym. Super sprawa. Najtańsza technologia V R na rynku, Google Cardboard, który możecie mieć już za kilka dolarów albo zrobić samemu w domu. Potrzebujemy tylko mieć soczewki. Oculus, który został ufundowany na Kickstarterze, został ostatnio sprzedany przez dwudziestodwuletniego Palmera Luckeya za dwa przecinek trzy miliarda dolarów koncernowi Facebook. James Cameron, reżyser takich hitów jak Titanic czy Terminator, w dwa tysiące trzynastym roku powiedział, że technologia V R raczej do niczego się filmowcom nie przyda i w taki sposób trudno przykuć uwagę widzów. Koniec ciekawostki! Nie założyłem tej czarnej osłony, a to dlatego, że gogle same w sobie dobrze nas odcinają od wszelkiego światła, które psuje mocno zabawę. A jeśli będziemy musieli gdzieś przejść, to nie musimy ich ściągać z głowy, tylko możemy zrobić to, co ja zrobiłem przed chwilą na ciekawostce i założyć je i aktywować tylną kamerę smartfonu. Dzięki temu możemy spokojnie przejść, nie robiąc nikomu krzywdy, a w zasadzie czuję się jak Robocop czy Iron Man. Wydaje mi się, że to miała być taka opcja typowo użytkowa, a wyszła z tego całkiem ciekawa rozrywka. Jeżeli w sklepie Play wpiszemy hasło V R, to uzyskamy dostęp do wielu aplikacji, filmów i gier, a spośród nich bardzo dużo jest darmowych. Sam z nich korzystam i gorąco Wam polecam. Jest tylko jeden problem. Oficjalnie nie uruchomimy ich niestety na tych goglach. Zaraz po włożeniu telefonu instaluje się na nim aplikacja Oculus. Jeśli ją odinstalujemy, zainstaluje się ponownie. Jedyny sposób to ściągnąć ze sklepu aplikację, tak zwane serwis blokery i zablokować aplikację Oculus. Ale żeby to zrobić, potrzebujemy uprawnienie konta administratora, czyli root. Niestety tracimy gwarancję na naszego smartfona. Na rynku pojawiają się już kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzięki nim po jednym naciśnięciu klawisza przygotowujemy wideo, które idealnie pasuje do takich właśnie gogli. Pamiętajcie, w opisie filmu, tutaj pode mną, znajdziecie przydatne linki, a jeśli ty właśnie dzisiaj oglądasz ten film, to daj łapkę w górę. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Ja jestem Rafał, to jest kanał o technologii. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!